Wyniki badania Exit Poll. Ostatnie dziesięć sekund, już nawet sześć. Panie i panowie, i w sondażu Ipsos wygrywa Andrzej Duda pięćdziesiąt i cztery dziesiąte procent głosów, Rafał Trzaskowski czterdzieści dziewięć i sześć dziesiątych procent. Różnica w tym badaniu wynosi osiem dziesiątych punktu procentowego, a więc niespełna dwieście tysięcy głosów. Widzimy radość w sztabie Andrzeja Dudy. Wyraźnie, wyraźnie, proszę Państwa, na prowadzeniu Andrzej Duda. Ja tylko przypomnę, że to są wstępne, jeszcze nieoficjalne wyniki. osiem dziesiątych punktu procentowego przewagi. Warto również przypomnieć, że dwa tygodnie temu podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich, gdy pokazywaliśmy Państwu badanie Exit Poll, to był, Andrzej Duda był niedoszacowany, niedoszacowany o prawie dwa punkty procentowe. Przenosimy się teraz do sztabu prezydenta Andrzeja Dudy.
Kochani, kochani,
Andrzej Duda!
kochani,
Andrzej Duda! Andrzej Duda!
kochani,
Andrzej Duda! Andrzej Duda!
kochani, bardzo dziękuję.
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Bardzo dziękuję.
Andrzej